Witajcie serdecznie. Wrzesień, jesień, może jeszcze nie kalendarzowa, ale w przyrodzie już chyba tak. Więc jak wrzesień, jesień, to trzeba zająć się kompostem. Dziś pokażę Wam swój kompost sprzed roku, który tą jesienią trafi na zagony warzywne i nowo zakładaną pryzmę kompostową. Zapraszam. W swoim ogrodzie mam cztery skrzynie kompostowe, skrzynie o pojemności jednego metra sześciennego, a więc wysokie na metr, szerokie na metr i długie na metr. Takie skrzynia metr na metr na metr. Metr sześcienny to jest właśnie taka ilość, którą powinniście mieć, jeśli myślicie o dobrym procesie kompostowania, żeby on dobrze się zagrzał, żeby on nie przesychał i nie za szybko przestygał, bo dzięki temu, że będzie gorące, że będzie tam ciepło, że będzie trzymała się wilgoć, że szybko nie będzie przesychał, to ten proces kompostowania będzie zachodził prosto i w miarę szybko. Jeżeli chcecie u siebie w ogrodzie kompostować, a powinniście chcieć, to zachęcam Was do tego, żebyście mieli co najmniej dwa kompostowniki, dwie skrzynie kompostowe. Ja w jednej zbieram materiał, zbieram materiał, to znaczy zbieram łęty pomidorów, aksamitkę, różnego rodzaju rośliny, które przychodzą do mnie z ogrodu, które wyrywam, które usuwam. Skoszona trawa w tej chwili dobrze, znowu rośnie trawa. W tej chwili usuwamy wiele warzyw, wiele roślin z zagonu, w związku z tym można zbierać. I wówczas, kiedy już nazbieram taką odpowiednią ilość tej materii, to zakładam jedną pryzmę kompostową, zakładam taką dużą pryzmę kompostową, więc potrzebna mi jest druga skrzynia. Warto zakładać tak od razu większą ilość kompostu, nie dlatego, że to jest jakieś wyjątkowo ważne, ale jeżeli założycie od razu dużą pryzmę kompostową, większość ilość, większą ilość materii będziecie chcieli przekompostować, to ona szybciej się Wam zagrzeje, będzie szybciej przebiegał proces kompostowania niż w niewielkich, małych, drobnych kompostownikach czy w drobnych warstwach. Więc nawet jeśli zbieracie cały rok skoszoną trawę, potem przekładacie ją suchymi liśćmi czy zrębkami, to teraz jesienią warto po prostu tę całą Waszą zbieraninę i tą całą moją zbieraninę biologiczną przerzucić i ułożyć jedną pryzmę kompostową. O właściwych proporcjach materii brązowej do zielonej mówiłem w poprzednim filmie sprzed roku, więc tylko takie krótkie przypomnienie. Co najmniej połowa zielonych i co najmniej połowa brązowych, a lepiej, żeby tych brązowych było sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, a tej materii zielonej trzydzieści do czterdziestu procent.
Czym jest materia brązowa? To są suche liście, to są zrębki, to jest karton, to są nawet gazety, to są te wszystkie słoma, to są wszystkie materie, które długo rosły, długo rosły i mógł się w nich wbudować węgiel. Ja ostatnio przed miesiącem ciąłem swój żywopłot z pęcherznicy kalinolistnej, w związku z tym teraz mielę te długie pędy kaliny na zrębki i będę miał dużo takiej brązowej materii do tego, żeby mieszać ją choćby z chwastami, które usuwamy z zagonów warzywnych czy z rabat, z resztkami warzyw usuwanych z zagonów warzywnych, czy świeżo skoszoną trawą. Prawie cała skrzynia wypełniona materiałem, który zbierałem od początku lata. Prawie cały jeden metr sześcienny. Każdą warstwę, jak widzicie, polewam wodą, bo potrzebny jest do procesu kompostowania także, potrzebna jest także wilgoć, potrzebne jest powietrze, które będzie razem z wilgocią dawało szansę rozwojowi bakterii. To jest to, co zbierałem od początku lata. Jeszcze do tego kompostu dorzucę trawę z koszonego trawnika, świeżą, świeżutką, zieloną trawę i dodam, i dodam do tego moich zrębek z pęcherznicy i jeszcze kilka takich warstw dzisiaj, bo trawnik spory i będzie pryzma gotowa, będzie pryzma, rozpocznie się proces kompostowania. Jak widzicie, mój kompostownik nie jest w jakimś mocno ocienionym miejscu. Jest na słońcu. To nie jest źle. Kompostowniki nie muszą być w cieniu koniecznie, żeby nie przesychały. Nie, one mogą być, a nawet dobrze, że są w słonecznym miejscu, bo łatwiej się nagrzewają. Te promienie słoneczne pomagają w nagrzaniu tego kompostu. Dzięki temu lepiej przychodzi proces kompostowy. A to, że one mogą przesychać, no to ratunkiem jest plandeka, którą po prostu okrywam pryzmę kompostową. Okrywam ją, żeby po pierwsze nie przesychało, a po drugie, żeby padający deszcz nie wypłukiwał tych cennych składników, tego życia, które tworzy się w tym kompoście w głąb gleby, ale żeby ono zostało w kompoście, który będę używał na zagonach i rabatach. W związku z tym e, trzeba okrywać. Ja okrywam plandeką, jakimś materiałem, jakąś plandeką, jakimś folią, e, jakąś, jakimś grubym dywanem, po to właśnie, żeby nie przeciekał tędy deszcz, żeby nie wypłukiwał tych cennych składników pokarmowych.
A jeżeli mi zostanie więcej zrębków, to nie zużyję kompostu, to założę osobną pryzmę kompostową tylko na zrębki. Zazwyczaj jest niedobór tego brązowego materiału, ale jeśli macie nadmiar, jeśli macie dużo zrębków, to są akurat zrębki brzozowe. Zobaczcie, jak już ładnie rozłożone one mają. Ile mają? Dwa lata? Rok? One mają rok i są już takie brunatne, podlegają procesu, procesowi kompostowania. Te zrębki potem będę też rozkładał na zagonach, ale to jeszcze niech rok się przekompostują. Te zrębki też trzeba podlewać. Zacznę od ubiegłorocznego kompostu. Jest już gotowy do tego, żeby go przesiać i wykładać na zagony. Ładnie pachnie, jest czarny, świetnie przygotowany, taki czarno-brunatny. Trochę jest patyczków, tych części grubszych, które się nie rozłożyły, ale po przesianiu to one trafią na nową pryzmę kompostową. Ten kompost był założony przed rokiem. Po mniej więcej dwóch, trzech tygodniach został przerzucony. Po założeniu szybko się nagrzał. Nagrzał się do sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu stopni. Potem, kiedy troszeczkę ostygł, to mija kilka, kilkanaście dni. Przerzuciłem go znowu do innej skrzyni i zostawiłem na zimę okryty, bo zawsze kompost okrywamy. Dopiero wiosną, mniej więcej w kwietniu, kiedy zrobiło się troszeczkę cieplej, bo ta wiosna była chłodna, znowu jeszcze raz go przerzuciłem i został przykryty przez lato. W ciągu lata zaglądałem do niego trochę, musiałem dolewać wody, bo mało było opadów, a dosyć szybko przesychał, pomimo tego, że był przykryty plandeką. I w tej chwili jest już gotowy do rozkładania na zagonach. Gdy jesienią zakładałem kompostownik, on był pełen, pełen był wypełniony. To jest kompostownik zbity z palet po kostce brukowej i on był pełny z taką nawet górką. W tej chwili, po roku, jest zaledwie połowa kompostownika wypełniona. I to jest normalne. To jest normalne, bo kompost po prostu opada. Kompost, ulegając procesowi kompostowania, rozkłada się, w związku z tym trochę się zagęszcza i osiada. Więc nie martwcie się, nigdy tego kompostu nie będziecie mieć za dużo, choćby nie wiem jaka górka była tutaj w kompoście, to taki on zawsze opadnie i zawsze będzie go dużo mniej.
Do przesiewania używam takiego sita budowlanego, sita do żwiru, do kupienia w hipermarketach. One niektóre mają drobniejsze, niektóre mają grubsze oczka. Ja polecam raczej te z grubszymi oczkami. Nie chodzi nam o to, żeby przesiany kompost był bardzo, bardzo drobny, ale żeby w tej strukturze, którą przesiejemy, były zarówno te drobniejsze, jak i większe grudki. Dzięki temu ta struktura kompostu, struktura gleby będzie lepsza niż taki bardzo tylko drobno przesiany kompost. Często też stosuję kompost nieprzesiany. Ten przesiany stosuję na zagony teraz jesienią, gdzie będę wiosną bądź jesienią wysiewał nasiona. A ten nieprzesiany kompost bardzo często stosuję na zagonach, gdzie będę sadził sadzonki. Sadzonki, które uprawiam najpierw w multidoniczkach czy w doniczkach P dziewięć, a potem wsadzam do gruntu pomidory, ogórki, dynie, cukinie, kapusty. Te wszystkie warzywa uprawiam właśnie najpierw na sadzonki, a potem wsadzam do gleby, dlatego mogę nie przesiewać kompost, wyciągając co najwyżej takie większe, grubsze patyki. Kompostownik powinien być w każdym, nawet małym ogrodzie. Kompostownik, który będzie Wam produkował złoto, czarne złoto ogrodnika. Kompost, który wzbogaca glebę w życie, w bakterie, w nicienie, w grzyby, w te mikroorganizmy, które są bogactwem Waszej gleby i które dają zdrowy wzrost roślin. Więc kompostownik w każdym ogrodzie. Wrzesień to dobry miesiąc do tego, żeby, jeśli nie macie, to zbudować, ale na pewno już zakładać kompost, już myśleć o kompostowaniu, bo ściółkujemy także jesienią. Głównie ściółkujemy jesienią nasze zagony i rabaty kompostem po to, żeby przy okazji zatrzymać to ciepło w glebie na zimę. Dłużej gleba będzie ciepła, bo jak wiosną byśmy ściółkowali, to zatrzymamy zimno w glebie zimowe, a nie ciepło jesienne. Na koniec filmu będzie link do filmu, w którym mówię więcej o kompostowaniu, więc serdecznie zapraszam, kliknijcie jego oglądanie. Tyle na dziś, do zobaczenia, do usłyszenia.